Sprawny mózg jest sexy. Dbanie o jego prawidłowe funkcjonowanie powinno być naszym priorytetem, zarówno aby zminimalizować ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, ale też po to, aby na co dzień działał lepiej. Nasze funkcje poznawcze, czyli to, jak sprawnie działa nasz mózg, przydają się na co dzień, zarówno po to, żeby skoncentrować się na pracy, jak i po to, żeby w sposób błyskotliwy reagować na rzeczywistość, mieć większą odporność na stres psychiczny, no i też rozumieć na przykład ironię, no bo z tym jako społeczeństwo mamy ostatnio problem. Ale to taka dygresja. Ale wyobraź sobie, że możesz poprawić pracę swojego mózgu, robiąc rzeczy, które sprawiają Ci frajdę. Brzmi jak marzenie? A jednak istnieją aktywności, które z jednej strony cieszą, a z drugiej działają jak trening poznawczy dla naszego mózgu. Dziś powiem Ci o 6 czynnościach, które jednocześnie bawią, sprawiają przyjemność i usprawniają Twój mózg. Zostań ze mną, bo te sposoby na biohacking mózgu mogą Cię naprawdę zaskoczyć. Ja nazywam się Daria Łukowska, a to jest kanał Forma na Życie, gdzie mówię o śnie, zdrowiu i żywieniu. Zapraszam. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dbać o sprawność umysłową, robiąc rzeczy przyjemne i na pozór niezwiązane z nauką. Nie będzie żadnych nudnych ćwiczeń ani drogich suplementów diety. Te codzienne czynności potrafią nieźle namieszać w Twojej neuroplastyczności. Oczywiście w pozytywnym sensie. Wbrew dawnym przekonaniom, nasz mózg nie jest zaprogramowany na stałe. Zmienia się przez całe życie w odpowiedzi na to, czego doświadczamy, czego się uczymy, co czujemy i jak żyjemy. Twój mózg zmienia się przez całe życie. Tworzy nowe połączenia, wzmacnia te, z których korzystasz najczęściej, a te nieużywane po prostu usuwa. To właśnie neuroplastyczność, zdolność mózgu do przebudowy i dostosowywania się do tego, co robisz, czego się uczysz i jak żyjesz. Uczysz się grać na gitarze? Neurony tworzą nowe sieci. Zmieniasz nawyki? Twój mózg dosłownie przepina ścieżki działania. Doznajesz urazu? Inne obszary potrafią przejąć część funkcji uszkodzonego miejsca. To dobra wiadomość, bo oznacza, że nigdy nie jest za późno, by się czegoś nauczyć, zmienić sposób myślenia czy poprawić pamięć. Neuroplastyczność to dowód, że Twój mózg jest żywy, elastyczny i zawsze gotowy do rozwoju. Dzięki temu łatwiej się uczymy, lepiej zapamiętujemy i szybciej adaptujemy do zmian. Elastyczny mózg sprawniej radzi sobie ze stresem, potrafi odbudować funkcje po urazach i pozwala skuteczniej zmieniać nawyki. No i to właśnie neuroplastyczność chroni nas przed skutkami starzenia się układu nerwowego i utrzymuje sprawność umysłową przez całe życie. No dobra, to konkrety. Co można zrobić? Jakie nietypowe czynności będą wpływały na neuroplastyczność mózgu? Mam dla Ciebie 6 takich czynności. Lecimy z tematem. Pisanie odręczne. Kiedy ostatnio pisałeś coś odręcznie? Tak wiesz, długopisem na papierze, a nie na klawiaturze. W erze ekranów i szybkiego pisania na komputerze to jest coraz rzadszy nawyk, ale zdecydowanie warto do niego wrócić. Pisanie ręczne angażuje mózg w sposób, którego nie zapewni żadne urządzenie elektroniczne.
W trakcie notowania na papierze aktywuje się złożona sieć obszarów odpowiedzialnych za ruch, percepcję wzrokową, czucie i pamięć. To proces dużo bardziej złożony niż zwykłe wystukiwanie liter. Wymaga koordynacji dłoni, wzroku i myśli, a przy tym zmusza do większej selekcji i analizy informacji. Mózg musi zdecydować, co naprawdę warto zapisać, a to sprawia, że lepiej przetwarza i zapamiętuje treść. Pisząc ręcznie, niejako uczysz się dwa razy. Raz, gdy odbierasz informację i drugi raz, gdy ją zapisujesz. To proste ćwiczenie, które pobudza mózg do pracy w szerszej sieci połączeń, wspiera koncentrację i wzmacnia pamięć długotrwałą. Wystarczy regularne kilka minut dziennie z notesem, by poczuć różnicę. Możesz na przykład zacząć pisać dziennik, zwłaszcza przed snem przelanie myśli na papier przyda się zarówno, żeby poprawić jakość snu i przyspieszyć zasypianie, a dwa, masz właśnie to pisanie odręczne. Nauka gry na instrumencie. Zawsze marzyłeś, żeby nauczyć się brzdąkać na gitarze albo zasiąść przy pianinie? Świetny pomysł. Nawet jeśli nie zostaniesz wirtuozem, to sam proces nauki gry to prawdziwy trening dla mózgu. Muzyka angażuje wiele zmysłów jednocześnie. Kiedy grasz, twój mózg musi czytać lub zapamiętywać sekwencje dźwięków, kontrolować ruchy rąk, utrzymywać rytm, słuchać tego, co grasz i na bieżąco to korygować. To jak intensywny aerobik dla neuronów. Uczenie się melodii i akordów wymaga skupienia, pamięci roboczej i koordynacji. Dzięki temu w mózgu powstają nowe połączenia nerwowe, a te istniejące stają się silniejsze. Regularne granie poprawia koncentrację, zdolność uczenia się i pamięć, a u osób starszych wspiera utrzymanie sprawności poznawczej na dłużej. Do tego muzyka działa jak naturalny reduktor stresu. Uspokaja, reguluje emocje i poprawia nastrój. A mniej stresu oznacza lepszą pracę mózgu, więc jeśli chcesz zadbać o swoją istotę szarą, może warto odkurzyć ten stary instrument z szafy i dać mu drugie życie. Śpiewanie. Skoro już jesteśmy przy muzyce, śpiew także potrafi świetnie rozruszać Twój mózg i nie ma znaczenia, czy robisz to na scenie, czy tylko pod prysznicem. Warto śpiewać, bo ta czynność to prawdziwy trening dla ciała i umysłu. Śpiewanie łączy w sobie pracę oddechu, słuchu i głosu. Wymaga precyzyjnej koordynacji oddechu z ruchem przepony, kontroli nad strunami głosowymi i jednoczesnego słuchania siebie, by utrzymać tonację. Do tego dochodzi zapamiętywanie melodii i tekstu, czyli praca pamięci i koncentracji. Mózg musi zsynchronizować wiele procesów naraz, a to oznacza intensywny trening sieci neuronowych. Co ciekawe, podczas śpiewania aktywują się jednocześnie obszary odpowiedzialne za język i za muzykę. To rzadkie połączenie sprawia, że śpiew doskonale wspiera pamięć werbalną. Pomaga szybciej przywoływać słowa i wspomnienia. Nie bez powodu dzieci tak łatwo uczą się piosenek. Melodia i rytm tworzą naturalne haczyki pamięciowe, które pomagają utrwalać informacje.
Ale śpiew to nie tylko gimnastyka dla mózgu, to też skuteczny sposób na lepszy nastrój. Podczas śpiewania uwalniają się endorfiny i obniża się poziom hormonów stresu, co przekłada się na większe poczucie spokoju i energii. A śpiew w grupie, na przykład w chórze, dodatkowo wzmacnia poczucie więzi, więc może działać jak naturalny antydepresant. Krótko mówiąc, śpiewaj na zdrowie. Twój mózg i ciało naprawdę Ci za to podziękują. Niestety w naszym kraju nie ma kultury śpiewania i bardzo dużo osób jest przekonanych o tym, że one się do tego nie nadają. Otóż to nieprawda. Większość z Was jest w stanie się nauczyć śpiewać, bo większość z Was posiada słuch muzyczny. Ale niestety, jeśli od dziecka nie był on odpowiednio kształcony, no to może być dużo trudniej w wieku dorosłym, ale to nie jest niemożliwe. Serio. Gra w strategiczne planszówki. Lubisz spotkania przy planszówkach? Świetnie! To nie tylko rozrywka, ale także doskonały trening poznawczy. Gry strategiczne zmuszają mózg do intensywnej pracy, planowania, przewidywania ruchów przeciwnika, analizowania sytuacji, liczenia i zapamiętywania zasad. A przy tym wszystkim trzeba jeszcze utrzymać emocje na wodzy, bo strategiczne decyzje podejmuje się najlepiej na chłodno. Podczas gry aktywujesz jednocześnie wiele obszarów mózgu, tych odpowiedzialnych za uwagę, pamięć roboczą, planowanie i kontrolę emocji. To połączenie czyni z planszówek jedną z najprostszych i najprzyjemniejszych form stymulacji poznawczej. Regularne granie sprzyja utrzymaniu dobrej kondycji umysłowej, wspiera koncentrację i uczy elastycznego myślenia, a z wiekiem może pomagać zachowywać sprawność mózgu na dłużej. Nie bez znaczenia jest też aspekt społeczny. Spotkania przy planszówkach to kontakt z ludźmi, emocje, śmiech, rywalizacja i wszystko to, co pobudza układ nagrody i poprawia nastrój. Taka kombinacja stymulacji intelektualnej i społecznej to najlepszy sposób, by utrzymać mózg w formie. Tak więc, jeśli ktoś powie Ci, że marnujesz czas przy planszówkach, możesz śmiało powiedzieć, że inwestujesz w swój mózg. Gry komputerowe. A teraz coś dla fanów wirtualnej rozrywki. Gry komputerowe często mają złą reputację. Mówi się o nich, że ogłupiają albo uzależniają. I rzeczywiście, jak w każdej dziedzinie, nadmiar potrafi zaszkodzić. Ale w rozsądnych dawkach granie może być zaskakująco dobre dla mózgu. Oczywiście zależy w co. Wbrew stereotypom, dobrze dobrane gry wideo potrafią rozwijać zdolności poznawcze. Gry akcji, które wymagają błyskawicznych reakcji i podejmowania decyzji w ułamku sekundy, trenują uwagę i refleks. Gracze szybciej wychwytują szczegóły i skuteczniej analizują zmieniającą się sytuację na ekranie. Z kolei gry strategiczne i logiczne uczą planowania, przewidywania i rozwiązywania problemów, czyli dokładnie tego, czego mózg potrzebuje, by zachować elastyczność i sprawność. Wiele gier rozwija też tak zwane funkcje wykonawcze, podzielność uwagi, pamięć roboczą i zdolność do wielozadaniowości.
W grach zespołowych dochodzi jeszcze komunikacja, współpraca i szybkie reagowanie na działania innych. Oczywiście wszystko zależy od umiaru. Godzina wymagającej gry kilka razy w tygodniu może być świetnym treningiem dla mózgu, ale wielogodzinne maratony każdego dnia, no to już może nie być dobry pomysł. Świadome granie to rozrywka, która może naprawdę wspierać Twoje zdolności poznawcze i przy okazji sprawiać Ci dużo przyjemności. Szkicowanie i rysowanie. Weź kartkę i narysuj cokolwiek. Serio, bazgrolenie wcale nie jest stratą czasu. To mały trening dla Twojego mózgu. Rysowanie angażuje wiele obszarów naraz. Wyobraźnię, planowanie ruchu, percepcję wzrokową i pamięć. Musisz pomyśleć, co chcesz przedstawić, przełożyć to na ruch ręki i obserwować, jak z myśli powstaje obraz. I nawet jeśli uważasz, że rysujesz jak kura pazurem, Twój mózg i tak z tego skorzysta. Szkicowanie rozwija kreatywność, uczy wizualnego myślenia i wspiera koncentrację. Co ciekawe, ma też bezpośredni wpływ na pamięć. Kiedy rysujesz to, czego się uczysz, zapamiętujesz znacznie więcej niż wtedy, gdy tylko zapisujesz słowa. Dzieje się tak dlatego, że rysowanie aktywuje kilka systemów jednocześnie. Rozumienie znaczenia, motorykę, zmysł wzroku i emocje. Informacja zostaje więc zakodowana w wielu sieciach mózgu naraz, co tworzy silniejszy ślad pamięciowy. W skrócie, kiedy rysujesz, łączysz myśl, ruch i obraz w jedną sieć skojarzeń, a to najlepszy sposób, by utrwalić wiedzę. Dodatkowo rysowanie działa uspokajająco, pomaga się wyciszyć, redukuje stres i sprzyja uważności. Nie musisz być artystą, żeby odnieść z tego korzyści. Wystarczy kartka, ołówek czy długopis i kilka minut. Twój mózg naprawdę doceni każdy taki trening kreatywności. Jak widzisz, dbanie o mózg wcale nie musi oznaczać katorżniczej nauki czy nudnych łamigłówek. Można śpiewać, rysować, grać i dobrze się przy tym bawić, a przy okazji rozwijać swój umysł. Kluczem jest regularność i przyjemność z tych aktywności. Kiedy robisz coś z pasją, twój mózg chłonie nowe doświadczenia jak gąbka. Dlatego warto wplatać takie małe treningi w codzienność. I jeszcze jedno, te aktywności są świetnym sposobem, żeby pobudzić mózg, ale jeśli chcesz naprawdę rozwijać jego możliwości, warto co jakiś czas rzucać mu większe wyzwania. Uczyć się nowego języka, rozwiązywać zadania logiczne, czytać trudniejsze teksty, próbować rzeczy, których jeszcze nie umiesz. Mózg rozwija się w momencie wysiłku, wtedy, gdy musi się adaptować, szukać nowych rozwiązań i uczyć się na błędach. Dlatego najlepsza recepta to połączenie przyjemności z wyzwaniem. Trochę zabawy, trochę nauki i odrobina dyskomfortu poznawczego. Spróbuj któregoś z tych sposobów i przekonaj się, jak wpływa to na Twoją koncentrację, pamięć czy nastrój. Daj znać w komentarzu, jakie przyjemne aktywności Ty wykorzystujesz, żeby utrzymać swój mózg w formie. I pamiętaj oczywiście o subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.